Szybka teleportacja. <laughs> Wróciliśmy z Grecji, słuchajcie. Um, <clears throat> Wzięłam się, ogarnęłam, wiecie jaka to jest ulga. Rózia tam słucha sobie już disneyowskich e, tych muzyczek i sobie tańczy. Wiecie jaka to jest ulga umyć włosy w swojej wodzie, w swojej wannie i wysuszyć swoją <laughs> suszarką. No, nie żebym coś tam narzekała, ale no nie ma to jak w domu, nie? To tak, <clears throat> wyciągnęłam wszystko z szafy u Rózi i będę, i przebieram te, naj, <laughs> te najmniejsze rzeczy, jakieś tam, wiecie, już za małe, bo są też takie, odkładam. Poplamione też odkładam. Wszystko wywaliłam tutaj na ten. Jest tam już trochę parę rzeczy poprasowanych, więc ja będę musiała zaraz też to poprzenosić. Wiecie, nie chciałam tak do tej rozwalonej szafki, a mi się yy, tu wszystko porozwalało. Yy, jak się pakowaliśmy i w ogóle, wiecie, bo nas yy, nie było w domu yy, no jakiś czas, no bo najpierw byliśmy yy, u rodziny, zawieźliśmy Lili tam na wakacje do, na wieś, nie? Yy, I ten <coughs> i potem, yy, potem wróciliśmy tu na jedną noc i pojechaliśmy już yy, do Poznania, nie? Na lotnisko. No trochę tego czasu byliśmy poza domem i trochę nam się zakurzyło. Jak ja wczoraj weszłam do Rózi do pokoju, no to wszystko jest zakurzone. I dzisiaj mam plan, słuchajcie, najpierw trochę poogarniam te ciuchy. Właśnie wstawiłam pranie, następne, kolejne. I ten, to już za mała czapka jest. Wstawiłam właśnie te pranko i będziemy, znaczy no będę ja dzisiaj, to już też za małe. Tutaj mam taki plastikowy, wiecie, pudełko, ale już też się tu nie mieści. Chociaż, <clears throat> wiecie, coś tam jeszcze powrzucam. Muszę, będę musiała posegregować też te rzeczy w pudełkach za jakiś czas. To jest niby dziewięćdziesiąt dwa, ale wydaje mi się, że duże dziewięćdziesiąt dwa. Więc różka w to wejdzie. I to... Jeszcze zostawiliśmy auto, słuchajcie, na lotnisku.
I tam e, jest trawa, nie? Na tym e, parkingu, gdzie my zostawiliśmy. To przy, przy samym lotnisku. I wylęgły nam się, znaczy wylęgły, <laughs> Za, zadomowiły nam się mrówki w samochodzie. Słuchajcie, jest ich tak dużo. Grzesiek właśnie pojechał po jakieś coś, żeby je stamtąd wygonić. To już do wywalenia. No i ten... Masakra ogólnie. Cześć, księżniczko. Co tam słychać u pani? Wszystko w porządku? Co? Czy ty sobie tańczyłaś? Uj. Tańczyłaś sobie?
Tak.
O. I co? Teraz będziesz robiła? Będziesz się bawiła? Niedługo?
Mama, ty, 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 ty.
Mogliście e, usłyszeć e, Ruzi śpiewy, występ. Dobra. Wrzuciłam już część tej rzeczy od Ruzi. Już tam pom- pomyłam podłogi i pranie ogarnęłam. Obiad zrobiony. Jeszcze tylko mięsko wrzucę do frajera. I, poka- i tutaj wszystko wyrzucałam. Tak, to jest moja yy, ta kijek do wskazywania. Tutaj wszystkie książki wywaliłam, będę je zaraz przecierać, potem będę zmieniać jej pościel, także e, tak. Mówiłam wam o, y, jakiś tam czas temu był we vlogu, że kupiłam na Temu te końcówki do y, tego Swiffera, ale są beznadziejne, nie kupujcie. Będę zaraz przecierać jej kurze i te książki, potem przebierać zabawki. Może część zabawek już odłożę, zobaczę i chyba chcę stąd w, mm, ten stoliczek do pokoju tam, a tutaj może kuchnia by się zmieściła na przykład. E, bo ostatnio kuchnią to się mniej bawi, ale, ale jak się bawi, to przy nas, nie? Więc nie wiem, zobaczę. Zobaczę, jak to zrobić. Coś muszę tutaj jakąś roszadę zrobić ogólnie w tych rzeczach. <clears throat> I inaczej sobie tu poukładam, żeby się tak świeżo zrobiło fajnie. Ja lubię sobie przestawiać, a u Rozi mam najlepsze po pole do popisu, <laughs> bo w innych pokojach nie dam rady nic poprzestawiać. No nie da się po prostu, bo są stałe meble yy, i mało miejsca, <laughs> a tutaj jako tako jeszcze mogę, wiecie, zabawki trochę poogarniać. Dobra, ja się zabieram za sprzątanie.
Jest tu mega dużo kurzu i chciałabym właśnie jeszcze to dzisiaj ogarnąć przed wyjazdem, e, przed weekendem. E, wiadomo, że to, to będę się kurzyć jeszcze się, jak my przyjedziemy, to pewnie się zakurzy i w ogóle, ale nie w takim stopniu jak my, jak to jest teraz, no nie? Więc tam tylko jak przyjadę, to pewnie trochę przetrę i, i będzie z bani, nie? Ale podłogi wszystkie ten, tu firanę chcę zdjąć, bo, bo czuć normalnie kurz, jak się leży tutaj u niej na łóżeczku, nie? Więc taka, taka sytuacja u nas. <laughs> O, dobra, lecę. A Rózia oczywiście wyciągałam te rzeczy tam do salonu, bo wiecie, powy, wyciągam i zanoszę. To akurat się bawi tymi zabawkami, o których zapomniała. W ogóle jak przyjechała właśnie z wakacji, to pierwsze co to zabawki. I wiecie, jakby odżyła na nowo, jeżeli chodzi o zabawki, bo już jej się nudziły, a jak miała przerwę, to znowu zaczęła się bawić tymi, co się nie bawiła wcześniej. Także fajnie.